Właśnie zdjęłam buty, gdy jej głos przeszył korytarz. Nadal nie ma śniadania na stole. Anka, miałaś cały ranek. Co robiłaś? Znowu spałaś? Zamrugałam, wciąż w szpitalnym uniformie. Umysł zamglony po nocnej zmianie. Ledwo przeżyłam 12 godzin na izbie przyjęć. 3 urazy, jeden kot niebieski, 2 pacjentów krzyczących z bólu. A teraz to. Jest 8:47, Grażyna, wymamrotałam płaskim głosem. Wróciłam 20 minut temu. Zostawiłam ci śniadanie w lodówce wczoraj wieczorem. Marek pewnie... Nie zwalaj tego na Marka. Przerwała mi, ramiona skrzyżowane w tym jej triumfalnym geście. Nie widziałam niczego w lodówce. A nawet gdybym widziała, co? Myślisz, że zimny omlet to śniadanie? Nie odpowiedziałam. Byłam zbyt zmęczona. Powlokłam się do kuchni jak zombie i wyjęłam patelnię. Rączka sparzyła mi dłoń, zanim nawet włączyłam kuchenkę. Nie zdawałam sobie sprawy, jak poraniona była moja skóra. Grażyna stała za mną, żeby nadzorować. Zawsze tak robiła, jakbym miała zatruć jej tosty, gdyby odwróciła wzrok na 2 sekundy. Najgorsze nie były nawet słowne szpilki. To było to, jak mówiła wszystko wystarczająco głośno, żeby sąsiedzi słyszeli. Wiesz, Anka, kontynuowała z przesadnym westchnieniem. Niektóre kobiety łączą macierzyństwo z pełnym etatem. Ty nie potrafisz nawet usmażyć paru jajek i tostów. Zagryzłam mocno wewnętrzną stronę policzka. Kiedy wychodziłam za Marka, myślałam, że wchodzę do normalnej rodziny. Nie byliśmy bogaci, ale mieliśmy dość. Miałam pracę w przychodni pediatrycznej. On pracował w sprzedaży oprogramowania. Mieliśmy plany, marzenia, podróże, psa, może własne mieszkanie. Potem mama Marka, Grażyna, zaczęła dawać znaki. Czuję się samotna, odkąd tata wyjechał do pracy w Gdańsku, powiedział Marek pewnego wieczoru, prawie zawstydzony. Może moglibyśmy z nią pomieszkać trochę, pomóc, szybciej uzbierać na wkład własny. Trochę zamieniło się w 1,5 roku, a oszczędności nigdy się nie pojawiły. W momencie, gdy się wprowadziliśmy, Grażyna przejęła kontrolę jak ręka wkładana w jedwabną rękawiczkę. Najpierw to były drobiazgi. Anka, mogłabyś wrzucić pranie, jak wychodzę? Potem. Marek zawsze lubił, jak składam koszulę. Potem powinnaś więcej gotować. To robi dobra żona. Marek nigdy nie powiedział nie. Wiesz, jaka ona jest, mówił, wzruszając ramionami, chowając się za laptopem. Nie warto się kłócić. Łatwo mu mówić. To nie on musiał żyć w tej kuchni. Kiedy przeszłam na ostry dyżur w szpitalu, myślałam, że Grażyna wreszcie odpuści. Wiedziała, jak wyglądają zmiany na szpitalnym oddziale ratunkowym. Mówiła, że szanuje pielęgniarki. Nawet się uśmiechnęła, gdy dostałam nową plakietkę.
To trwało tydzień. Skończyłaś o 8 rano. Świetnie. Możesz poodkurzać przed drzemką? Byłaś na nogach całą noc. To już się wyruszałaś. Jak efektywnie. Nadal nie jesteś w ciąży. Może stres to nie jedyny problem. To bolało najbardziej. Pamiętam dzień, gdy poruszyłam to z Markiem. Powinniśmy oboje się przebadać, powiedziałam. Na wszelki wypadek. Lekarz mówi, że najlepiej sprawdzić obie strony. Spojrzał na mnie, jakbym zaproponowała podpalenie się. Nie będę tego robił. To upokarzające. To nie jest. To medyczne. Lekarz tylko chce... Przerwał mi. Anka, to twój problem. To ty tak bardzo chcesz dziecka. Idź, bierz swoje witaminy i rozwiąż to. Gapiłam się na niego. Nawet nie podniósł wzroku z nad telefonu. Teraz tu byłam, bez snu, smażąc jajka dla kobiety, która mnie nienawidziła i udawałam, że nie słyszę jej mamrotania o tym, jak córka jej przyjaciółki poczęła w miesiącu miodowym. Ledwo mogłam się trzymać na nogach, postawiłam jej talerz bez słowa. Cmoknęła językiem. Bez kawy. Zrobiłam kawę. Potem zmyłam naczynia. Potem wytarłam blat. Potem sprawdziłam telefon i zobaczyłam 5 nieodebranych wiadomości od przełożonej, pytającej, czy mogę wziąć dodatkową zmianę w niedzielę. Zawahałam się. Niedziela? Niedziela to urodziny Grażyny. Niewiele wiedziałam, ale wiedziałam, że nie ruszy palcem dla własnej imprezy. Tego wieczoru Marek podał mi listę, myjąc zęby. Mama to napisała. Na imprezę. Przeskanowałam kartkę. 14 nazwisk, których nie rozpoznawałam. Była sekcja na jedzenie, przystawki, dania główne, deser, napoje. Nawet marki wina były wymienione. Oznaczyła gwiazdką preferowany zestaw talerzy. Mam nocną zmianę w sobotę, powiedziałam. Skończę o 8 rano. Jej impreza jest o 14. Wzruszył ramionami. Poradzisz sobie. I tak zawsze późno chodzisz spać. Po prostu zdrzemnij się między. Gapiłam się na niego. Pomożesz gotować? Zawahał się. No wiesz, ty lepiej gotujesz. Ledwo pamiętam, jak zasnęłam tej nocy. Nogi mi się kurczyły. Ręce drżały od trzymania zbyt wielu tac ze strzykawkami. Śniło mi się, że tonę w wodzie od makaronu. Następnego ranka Grażyna zajrzała do mojego pokoju o 11:45. Obiad. Nie ruszyłam się. Anka. Nadal nic. Otworzyła szerzej drzwi. Czekam już 20 minut. Nie chcesz chyba, żebym zemdlała? Podniosłam się. Kości trzaskały jak bąbelki.
O 12:15 znowu stałam przy kuchence, gotując makaron, ścierając ser, próbując sosów, których już nie czułam. Grażyna stała w drzwiach, z winem w ręce. Aha, i pamiętaj, w niedzielę użyj kwiatowych talerzy, nie niebieskich. Niebieskie są tanie. Nie odpowiedziałam. Zrobisz dość, prawda? Dodała. Tata przyjeżdża z Gdańska. To mnie zmroziło. Ojciec Marka, jedyna osoba w tej rodzinie, która traktowała mnie jak człowieka. Nie widziałam go od miesięcy. Coś w mojej piersi drgnęło. Nadzieja może, jeśli ktoś miał zauważyć, jak źle się sprawy mają, to właśnie on. Ale niedziela nadchodziła szybko, a ja już się łamałam. I najgorsze było to, że nie byłam pewna, co nastąpi pierwsze. Impreza czy moje ostateczne załamanie. Dzień urodzin Grażyny zaczął się od bólu głowy tak głębokiego, że myślałam, że obudziłam się w próżni. Właśnie skończyłam nocną zmianę o 7:52 rano. Wybiłam kartę drżącymi rękami i pojechałam do domu na autopilocie. Weszłam do domu i natychmiast uderzyła mnie gęsta, perfumowana woń sztucznej wanilii. Zapach przylgnął do ścian jak dym. Grażyna musiała znowu zapalić 3 ze swoich okropnych urodzinowych świec. Dobrze, że już jesteś, powiedziała z salonu, już ubrana w lawendową bluzkę z cekinami i sztywne loki z lakieru. Zaczniesz od pieczeni, potem kanapeczki, a kieliszki do wina trzeba wypolerować. Marek zostawił wszędzie odciski palców. Marek, oczywiście. Nawet nie dostałam miłej niedzieli, tylko harmonogram. Kuchnia wyglądała jak po wybuchu bomby. Pudełka krakersów i serów rozłożone po blatach. Karteczka przyklejona do szafki głosiła: żadnego plastiku. Używaj prawdziwych szklanek. Rzuciłam torbę, związałam włosy gumką znalezioną na klamce i zabrałam się do pracy. Nie zmieniłam uniformu. Nie było czasu. O 10:30 zagotowałam już 4 garnki wody, pokroiłam wędliny, ugotowałam szparagi na parze i ułożyłam deskę serów, która wyglądała jak z Pinteresta, jeśli mogę tak powiedzieć. Marek wkroczył o 10:45, świeżo wykąpany, popijając mrożoną kawę. Świetnie ci idzie, kochanie. Nawet nie odpowiedziałam. Podałam mu miskę pomidorków koktajlowych. Zamrugał. Co to? Umyj je. Spojrzał na mnie, jakbym mówiła po rosyjsku. A, no dobra, wymamrotał, biorąc je niechętnie. 2 minuty później odstawił je, wytarł ręce i zniknął w garażu po krzesła. Nigdy nie wrócił. W południe zadzwonił dzwonek. Przybyli pierwsi goście. Grażyna zeszła po schodach jak królewska, machając kieliszkiem szampana, którego na pewno nie nalałam. Wyjrzałam z kuchni i zobaczyłam ją śmiejącą się z jakąś kobietą w różowych spodniach capri, która wyglądała, jakby miała kilka psów nazwanych po deserach.
Wycofałam się i wróciłam do krojenia rostbefu. O 13:15 kuchnia była chaosem. Pot spływał mi po plecach. Timer piekarnika pikał, a ziemniaki nie piekły się wystarczająco szybko. Nie jadłam od wczorajszej mieszanki z automatu. Mimo to pracowałam dalej. Właśnie ustawiałam główne półmisko na blacie, gdy Marek wpadł. Jeszcze nie skończyłaś? Odwróciłam się, mrugając. Zmarszczył brwi. Ludzie pytają, gdzie jedzenie. Wystawiasz nas na nieprzygotowanych. Marek, powiedziałam powoli. Nie spałam prawie 24 godziny. Zrobiłam 4 dania, ułożyłam 15 kieliszków. Posprzątałam lodówkę, którą oblałeś sosem wczoraj i... Przestań krzyczeć! Warknął, podnosząc rękę, jakby odganiał moje słowa. Po prostu dokończ nakładanie. Goście mojej mamy zaczynają szeptać. Sięgnął po stos talerzy, które zostawiłam gotowe do podania i potrącił butelkę wina, która stała za blisko krawędzi. Butelka się przewróciła. Uderzyła w stos. Trzask. 3 z cennej porcelany Grażyny roztrzaskały się o kafelki. Cisza potem była tak ciężka, że bolały mnie uszy. Opadłam na kolana, instynktownie sięgając po odłamki. Nie dramatyzuj, mruknął Marek. Dlaczego w ogóle były tak ułożone? I wyszedł. Po prostu wyszedł. Oczywiście, że tak. Usiadłam na piętach i gapiłam się na rozbity bałagan. Talerze miały malutkie niebieskie róże malowane wokół brzegów. Ślubna porcelana Grażyny. Zabije mnie. Nawet nie zauważyłam kroków, aż głos przeciął mgłę. Anka. Podniosłam wzrok. Mój teść, Stefan, stał w drzwiach z torbą przewieszoną przez ramię. Miał na sobie marynarkę na pomarszczonej koszuli, rozglądając się, jakby wszedł do niewłaściwego domu. Och, wydusiłam. Cześć, co się tu stało? Talerze, wyszeptałam. Spadły. Wszedł do środka, odstawił torbę i rozejrzał się po kuchni. Potem jego wzrok padł na rzędy jedzenia, parę, bałagan i w końcu na mnie. Czy ty to wszystko zrobiłaś? Zapytał cicho. Skinęłam głową, wciąż klęcząc. Jego brwi zmarszczyły się. Sama? Marek i Grażyna zwykle nie pomagają, powiedziałam. To zawsze tylko ja. Zaczęłam zbierać najostrzejsze kawałki w ręcznik, ale przykucnął obok mnie i zatrzymał moją rękę. Skaleczysz się, powiedział. Jego głos nie był zły, ani litościwy. Był oszołomiony. Pomógł mi wszystko posprzątać bez słowa, ostrożnie. Kiedy wstaliśmy, rzucił kolejne długie spojrzenie na stół pełen dań. Potem powiedział coś, czego się nie spodziewałam.
Chodź ze mną, zamrugałam. Co? Słyszałaś. Chodź. Poszedł w stronę salonu, a ja za nim, niepewna, czy wciąż śnie. Ręce mi drżały. Serce waliło o żebra. Goście byli teraz w jadalni, popijając wino i skubiąc kanapeczki. Grażyna była w centrum pokoju, promieniejąc, jakby sama wszystko przygotowała. Och, tu jesteś! Zawołała, gdy zobaczyła Stefana. Wszyscy, to mój mąż z powrotem z Gdańska. Czy nie jest wspaniały? Kilka osób grzecznie zaklaskało. Grażyna chwyciła świeży kieliszek i sięgnęła, żeby nalać mu szampana. Stefan podniósł rękę. Nie, jeszcze nie. Pokój ucichł. Grażyna zamrugała. Kochanie. Stefan wskazał za siebie. Anka, chodź tu. Zamarłam. Wszyscy się odwrócili, żeby spojrzeć. Policzki mi płonęły. Zrobiłam krok naprzód. Stefan położył mi lekko rękę na plecach. Zanim ktokolwiek powie kolejne słowo, powiedział wyraźnie: Musicie wszyscy coś wiedzieć. Grażyna zmrużyła oczy. Co ty robisz? Zignorował ją. Wszystko, co widzicie na tym stole. Jedzenie, napoje, nakrycia, prezentacja. To wszystko Anka. Ktoś z tłumu powiedział: Naprawdę? Stefan skinął głową. Tak. Zeszła z nocnej zmiany niecałe 6 godzin temu i mimo to to zrobiła. Była chwila ciszy, potem kilka szeptów. Ktoś faktycznie westchnął. Twarz Grażyny powoli traciła kolor. Stefan spojrzał na mnie głosem cichszym teraz. Widziałem twoją twarz w tej kuchni. To nie było tylko zmęczenie. To było coś gorszego. Spojrzałam na Grażynę, potem na Marka, który właśnie wszedł do pokoju z ustami pełnymi jajek faszerowanych i nie miał pojęcia, w co wszedł. Stefan zwrócił się do niego. Marek, pozwoliłeś na to? Marek przestał żuć. Co? O czym ty mówisz? Dokładnie wiesz, o czym mówię, powiedział Stefan. Anka żyje jak służąca we własnym domu. Tak traktujesz swoją żonę? Nie. Marek spojrzał na mnie, potem na matkę. Nie wiedziałem, że jest tak źle. Stefan przerwał, głosem ostrzejszym. Nie wiedziałeś. Mieszkasz w tym domu ponad rok. Marek zbladł. Nie, ona nigdy nie mówiła. Wystąpiłam naprzód. Mówiłam. Tylko nigdy nie słuchałeś. Stefan zwrócił się znowu do gości i podniósł głos jeszcze raz. Jest więcej, co musicie usłyszeć. Dużo więcej. I wiedziałam, że prawda miała wyjść na jaw. Nie tylko o dzisiaj, o wszystkim. Pokój był tak cichy. Słyszałam odległy szum zmywarki wciąż pracującej w kuchni. 14 gości ubranych na uroczystość wyglądało teraz, jakby zabłądzili na salę sądową. Stefan stał przed nimi wysoko jak prokurator. Uśmiech Grażyny zniknął całkowicie. Marek kręcił się niezręcznie przy kominku, próbując wtopić się w zasłony. Stefan wziął głęboki oddech. Byłem nieobecny długo, dłużej niż powinienem.
Mówiłem sobie, że praca jest wymagająca, że Grażyna poradzi sobie tutaj. Myliłem się. Wskazał na mnie. Nie widziałem Anki od 6 miesięcy. Kobieta, którą spotkałem dziś rano, nie wyglądała jak ta sama osoba. Wszyscy ją pamiętacie. Błyszczące oczy, zdrowa, pełna energii. Ale dziś ledwo mogła stać. Grażyna prychnęła. Nie bądź śmieszny. Jest tylko zmęczona. Stefan powoli się do niej odwrócił. Zmęczona czy zniszczona? Jego głos zaostrzył się. Pracuję na 12-godzinnych nocnych zmianach, będąc twoją nieopłacaną gosposią. Nie prosiłam jej. Grażyna warknęła. Sama się zgłosiła. Nigdy się nie zgłosiłam. Powiedziałam. Było mi powiedziane. Codziennie. Zrób śniadanie. Najpierw odkurz. Odpoczniesz później. Kilku gości poruszyło się niespokojnie. Grażyna rozejrzała się, nagle świadoma publiczności. Wszyscy wiecie, że mam problemy zdrowotne. Anka tylko pomagała, gdzie mogła. I poza tym uniosła podbródek. To robi dobra żona. Opiekuje się rodziną męża. Stefan skrzyżował ramiona. A co Marek zrobił w zamian? Wszystkie oczy zwróciły się na niego. Przełknął ciężko. Słuchajcie, ja nie wiedziałem, że to takie poważne. Więc nie zwracałeś uwagi, Stefan odparł. Albo może byłeś po prostu szczęśliwy, że ktoś inny robi ciężką robotę. Usta Marka otworzyły się, potem zamknęły. Wyglądał, jakby chciał zniknąć. Porozmawiajmy o czymś innym, powiedziała Grażyna. Jej głos drżał teraz. Dlaczego nie cieszymy się imprezą? Anka zrobiła całe to jedzenie. Nie marnujmy go. Nie, powiedziałam, głosem stanowczym, nie skończyłyśmy. Sięgnęłam do kieszeni i wyciągnęłam złożone papiery, które schowałam tam dni temu na wypadek, gdybym kiedykolwiek zebrała odwagę. Podałam je Grażynie. To z kliniki płodności. Zamrugała. Co to jest? Wyniki testów, badania krwi, poziomy hormonów, USG, wszystko. Marek wystąpił naprzód. Mówiłaś, że nie będziesz. Nic nie mówiłam, bo cię chroniłam. Przerwałam. Ale już nie. Grażyna spojrzała na papiery. I co z tego? Więc jestem zdrowa, powiedziałam. Doskonale zdrowa. Każdy system działa jak powinien. Pamiętasz, jak ty i Marek zrzucaliście na mnie winę? Jak szeptaliście za moimi plecami, że pewnie jestem bezpłodna? Cóż, to nie ja. Oczy Marka się rozszerzyły. Czekaj, mówisz, że... Tak, powiedziałam, zwracając się do niego. To ty. Lekarz wyjaśnił. Jest szansa na męski czynnik niepłodności. Ale odmówiłeś badań. Powiedziałeś, że to sprawi, że będziesz wyglądał na słabego. Fala westchnień przeszła przez gości. Stefan znowu się włączył.
Mówiłem ci po rozpadzie twojego pierwszego małżeństwa, żebyś dorósł do cholery. Ta kobieta odeszła, bo ty i twoja matka zrobiliście jej to samo. Wykorzystaliście ją i wyrzuciliście. Szczęka mi opadła. Czekaj, co? Stefan spojrzał na mnie, żal ciężki w jego wyrazie. Twój mąż ma schemat. Uszy Marka zaczerwieniły się. Nie musiałeś tego wspominać. Absolutnie musiałem. Stefan warknął. Bo się nie nauczyłeś. Grażyna nagle krzyknęła. Chciałam tylko wnuka. Czy to przestępstwo? Nie jestem tu złoczyńcą. Czekałam latami. Zalała się łzami, zakrywając twarz. Pokój znowu ucichł. Gapiłam się na nią. Chęć posiadania wnuka nie usprawiedliwia traktowania mnie jak niewolnicy. Nie usprawiedliwia próby wmówienia mi ciąży czy obwiniania mnie za coś, czego nie zrobiłam. Nie możesz używać macierzyństwa jako broni. Spojrzała w górę, twarz cała w plamach i powiedziała przez łzy. Nie rozumiesz. To upokarzające być jedyną bez wnuków. Moje przyjaciółki wszystkie opowiadają o swoich synowych, o baby shower. Nie obchodzi mnie to, powiedziałam. Wykorzystałaś mnie, a milczenie twojego syna ci w tym pomogło. Grażyna szlochała mocniej. Nikt się nie ruszył, żeby ją pocieszyć. Zwróciłam się do Marka. Milczałam, bo cię kochałam, bo chciałam zbudować coś prawdziwego. Ale za każdym razem, gdy próbowałam rozmawiać o naszej przyszłości, zachowywałeś się, jakbym była ciężarem. Za każdym razem, gdy twoja matka mnie upokarzała, nic nie mówiłeś. Pozwoliłeś mi utonąć w tym domu. Anka, powiedział, w końcu brzmiąc na przestraszonego. Proszę, porozmawiajmy o tym prywatnie. Nie. Gapiłam się na niego niewzruszona. Nie ma o czym rozmawiać. Wyciągnęłam z kieszeni drugi papier, kopię zawiadomienia o separacji, które przygotowałam z przyjaciółką prawniczką ze szpitala. Podałam mu. Czekaj, powiedział, cofając się o krok. Rozwodzisz się ze mną. Przez to? Przez to, powtórzyłam. To tylko wierzchołek góry lodowej, Marek. Nawet nie widzisz, jak głębokie są szkody. Ale ja widzę i skończyłam udawać, że wszystko jest w porządku. Spojrzał na Stefana po wsparcie, ale jego ojciec tylko patrzył na niego, rozczarowany i milczący. Sam to na siebie sprowadziłeś, powiedział Stefan. Dwa razy. Nie chciałem. Nie chciałeś chcieć, Stefan przerwał. Ale też tego nie zatrzymałeś. Marek opadł na poręcz kanapy, trzymając papier, jakby się palił. Grażyna, wciąż płacząc, spojrzała w górę.
Proszę, nie odchodź. Możemy się zmienić. Nie możemy tego naprawić? Westchnęłam. Miałaś lata, żeby to naprawić, a teraz skończyłam próbować. Zwróciłam się do gości, z których większość siedziała oszołomiona i bez słów. Jeśli ktoś z was myśli, że dramatyzuję, zapytajcie się, czy zamienilibyście się ze mną miejscami? Nikt nie odpowiedział. Szłam w stronę drzwi wejściowych, mijając marmurowy stolik, który Grażyna kazała mi wypolerować wczoraj wieczorem, mijając wazon, który napełniłam kwiatami o 6 rano, mijając kobietę, która traktowała mnie jak pomoc zamiast rodziny. Zatrzymałam się tylko raz przy Stefanie. Spojrzał na mnie, smutek w oczach. Przepraszam, że nie byłem tu wcześniej. Skinęłam głową. Ale jesteś teraz. Gdy otwierałam drzwi, słyszałam przesuwanie krzeseł, szuranie butów, szeptane przeprosiny. Ktoś powiedział, nie wiedziałem. Ona naprawdę przez to wszystko przeszła. Inny głos mruknął. Daje do myślenia, prawda? Nie obejrzałam się. Drzwi wejściowe zamknęły się za mną z miękkim, ale ostatecznym kliknięciem. Prawda została wypowiedziana. Konsekwencje się zaczęły. I po raz pierwszy od 1,5 roku odeszłam bez potrzeby czyjejkolwiek zgody.